Ale la... Co? What the... Aha. Z 2516 HP mnie zone-shotowało. Fire mam 75% resista. What the... Rozpuściłem się szybciej, niż sądziłem. Ta klatka sobie umieram. Dwie klatki dalej ziutek sobie strzela. Co to kurwa jest? Elo.
Już tego kurwa.
Co do chuj?
Co za chuj. Dokładnie. Something about...
Ja już kurwa nie chcę tego rano robić.
Ja nie wiem, od czego zginąłem w ogóle. Co? Co kurwa? Co? Ty, ale ty, co on ma tak duży?
Kurwa, już mam taki uraz psychiczny, że na mapkach próbuję grać no hit. Ja pierdolę. Rarka na mnie wyskoczyła, połowę życia mi zabrała, patrzę na dół na pasek, nie ma paska, ja pierdolę.
Jak się panom ze sobą współpracuje?
Co to chuja się wydarzyło? Co tu się odpierdoliło? Spoiler. To ten tu jebaka nekromanta. Kiedyś nieważne, czy miałeś ultra wide'a, czy 5 ekranów naraz podłączonych, i tak wypierdalało cię spoza ekranu.
Your wish, noting through the surface.
Co jest? No kurwa! A no tak. A no oczywiście.
Gra nie powinna robić takiego chuja w dupę, że musisz się cofnąć, nie wiem, do początku gry.
To właśnie mi zrobiła chuja.
Nie, raczej tak to nie.
A!
Bo jak mówisz o tym.
Nie, chyba nie.
To na Heavy Stunie, nie na ten, nie Armor Shatterze.
Ja pierdolę! Nie wiem. What the fuck?
K4. Czego sobie za jedną byś mógł.
Czy ja... What?
Usłyszał, to by wyszedł po prostu. Nie dziwię się. Bo tak, żeby sprzedawać do niej ułatwienia na przykład. Po to, żeby sprzedawać do niej dodatkowy.
Ale to szerują. Masz kogoś takiego jak Arc Warden.
Czemu nie ubrał obrażeń? Gra o bić mobów nie pozwala mi bić mobów.
Metodologię badawczą do tego. Bo ja ci dam metodologię badawczą.
Co?
Co się stało, bo nie patrzyłem, ale widzę you have died w jakimś randomowym z dupy miejscu.
Oho. Czemu oni używają stosów ryżu jako jakiejś struktury obronnej?
Moja luba.
Kurwa, weźcie go wypierdolcie, z nim jest coś bardzo nie tak. Jak go widzisz, nie możesz on cię dotknąć, bo jak cię kurwa tylko dotknie chociaż raz jego kurwa atak, to wybuchasz całkowicie kurwa całe HP jebane. Co my tam? Co tam? Czemu wybuchłem?
Rebalance class. Żeby Sorcerera znerfili i Rangera znerfili.
No halo, to trzeba naprostować. Pan Kiszek Kłamczuszek. Nie wiem, czy to ironia.
No i pograne! I chuj pograne! Kurwa, co?
Tak? Ten na Z.
I mnie zone-shotował. Aha, no dobra, nawet go nie uderzyłem.
Okej.
Co? To kurwa jest? Nawet mnie nie trafił, by the way.
A, no to jak cię nie trafił, to jak cię kurwa zabił.
No. What? Nie, nie utknąłem w drzewie! Okej.
Utknął w drzewie.
Tieru gier I czy jakieś Star Wars Outlaws, tak?
What?
A Wukong nie.
Ready, you Wolfenstein game.
Fuck?
Instead, the Swedish studio has endeavored
Było i też o tym gadaliśmy kiedyś, że to miało strasznie pourywane kurwa frame.
Czemu to jest niewrażliwe? Daj, no.
Jakiejś obskurnej kategorii na Game Awardsach.
W bafcie. To na pewno.
Aha! What? O! To było ciekawe. Cholera, co tu się dzieje? Wow, Daniel, jestem pod ziemią! <laughs> Biję go w nogi, tego jeszcze nie przewidzieli. Daniel, widzisz mnie?
Coś się zmienia, no ale domyślam się, że jednak to pozostaje. No i teraz moje pytanie, nie? Czy ping, nawet kilkudziesięciomilisekundowy,
Nie.
Nie, kurwa, zamroziło mnie coś, wypierdalaj.
A, spaliło mnie coś. Wypierdalaj.
<laughs> A, poraziło mnie coś. Wypierdal. Egzalcik, kurwa. Za gówno.
Nie, zamroziło mnie coś.
Kurwa, co się dzieje? O kurwa.
Jezus.
Kurwa. Ale...
2021. Anthem stało się symbolem trudnych czasów dla studia, które nie było już tym samym miejscem, które stworzyło epickie gry RPG takie jak Baldur's Gate czy Mass Effect.
Kurwa.
Po rozczarowujących doświadczeniach z Andromedą i Anthem, BioWare postanowiło wrócić do swoich korzeni i odświeżyć jedno ze swoich najważniejszych tytułów, Mass Effect. 7 listopada 2020 roku.
Dwa razy więcej, o to chodzi. No tylko, że to ten Kingdom Come, widzicie, on cały czas gdzieś jakoś się jeszcze wypowiadać na temat takich
Ja pierdolę. Tepnęło mnie kurwa w wybuch.
Wystawa związana z Assassin's Creedem i z Assassin's Creed Shadows, udawać, że nic się nie stało i zmienić opis na Steamie, no to to zrobią. Ale skoro to zmienili, to widać, że się przyznają do błędu w zasadzie.
Nie no kurwa, nie.
Chyba czas na raidała, co? Mi się wydaje. Kości ster fabularnie i nawet gameplayowo miałaby zupełnie inne podejście od... Więc ten remake ma szansę, tylko on musi zostać dobrze zrobiony i twórcy nie mogą pomyśleć sobie, ja to zrobię lepiej oryginał na nowo i tyle.
Gdzie mnie tepnąłeś? Byłaś blisko, znaczy, kurwa, wracaj mi do chmurki. No nie no, mój build mnie zintował.
Ale nie dodawaj za przykład system ekwipunku.
Nie pierwszy raz. 5% Fire Resista kontra ognisty boss.
Kurwa, Adrian, a może by sobie tak wziąć coś pod Fire Resista? Ever think of it?
Ale fany jesteś.
Well... A jakie ma pan ostatnie słowa?
O dobra, nawet mnie niczym nie uderzył, także... <laughs> Także po co mi ten?
Aurą?
Dzięki. No i fajnie, strony do lutu.
<laughs> Go wgnietą w ziemię.
Może do oka i do rysa. To ja mam taką samą pamięć, chyba w Tachowie. Czy nie? Nie. To dla konia. Co my tu mamy?
Miło się walczyło.
O kurwa, faktycznie. Czy ja mam jakiś ekwipunek? Coś mam, zobacz. Nawet.
Panie, gdzie jest twoje HP? O kurwa!
Taki ubrany jestem? Nie.
<laughs>
Zrobiłem sobie parę map dziewiętnastek. <clears throat> Znaczy może jedenastek. Może uda się zdobyć, kurwa, jakąś dwunastkę chociaż.
Dobra, Błosik zrobił jeden atak i się wyjebał. Trzy esencje w jednym rumie. Co jest? O, <laughs> zamroziło mnie w powietrze. <laughs> O nie, zamroziło mnie, zamroziło mnie, zamroziło. Okej. Ty! Tak! Tak!
Kurwa, jak...
Zredukowanego movement speeda jeszcze nie miałem, wow.
Kojarzysz oczywiście tego mema z tym spoconym tryhardem, który speedrunuje? No to tak to brzmiało. Napierdalanie w klawiaturę. A! A! Jeszcze tylko nie widziałem potu i uderzania pięściami o klawiaturę.
Nie, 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 kurwa, zamroziło mnie! Speedrun w zerowaniu poty.
Ja spadł, dobra. A, to mnie bije! Kurwa, skinąłem! <laughs> Co? Czemu to mnie bije? No i rip po expie, a czy po itemach.